Witam serdecznie. <clears throat> Co dzisiaj? Silniczek szeregowy A G D. Na pewno to była jakaś sokowirówka, robot kuchenny, coś takiego, mikser. Yy, dwieście trzydzieści woltów. Tutaj widzę na takie napięcie. Moc to nie jest, tutaj nie jest podana. Troszkę odzyskam miedzi. Widzę, że jest łatwo do rozkręcenia. Wszędzie są śrubki, nie jest nitowany. Tu śrubka, tutaj śrubka, tą blaszkę, tą trójkątną ściągnę stalową. Będzie łatwo do tego silniczka go rozebrać, ściągnąć ten wirnik. Wirnik oczywiście do wypalenia, bo tu innej możliwości nie ma. I tutaj, tu Wam za chwilkę pokażę, jak ten wirnik jest wyważany. Taka ciekawostka, ale to pod koniec filmu, jak rozbiorę ten, ten silniczek. <clears throat> No i co tutaj mamy? Słuchawki, mikrofon, głośnik, tutaj kabelki, za dużo tutaj tego nie ma. I cały domofon. Yy, no co, co, tutaj się przyda parę rzeczy do drugiego kanału elektronicznego. Stabilizator dziewięciowoltowy, tutaj mamy bezpiecznik topikowy, te fajne, duży, duży switch, taki fajny transformatorek głośnikowy. Jest tutaj na nim uzwojenie miedziane, no ale tego nie jest dużo, także wymontuję płytkę, rozbiorę te słuchawki, plastiki do, do worka odpowiedniego z plastikami, a płytki do dalszego rozebrania, rozlutowania. Mam taki odpowiedni pojemnik na te płytki, gdzie jak mi się pewna ilość tych płytek zbierze, to wtedy wy, wylutuję to, co mi jest potrzebne, resztę do odpadów takich elektronicznych. Dobra, zabieram się do pracy. Pierwszy silniczek, później ta płytka. Przyspieszam film.
Silniczek rozebrany, domofon rozebrany. Miedź, najważniejsza rzecz. Mieć albo nie mieć. Mosiądz. Troszkę mosiądzu, tutaj tulejki. Prawdopodobnie też te sprężyny są mosiężne, bo yy, nie, magnes tego nie przyciąga. Także muszę to oszlifować, zobaczyć, czy to jest naprawdę mosiądz. <clears throat> Stalowa obudowa, stojan i wirnik. Wirnik pokażę Wam w ten sposób, może tu tak troszeczkę bliżej, że on musi być odpowiednio wyważony. Jeśli ten wirnik nie, nie byłby wyważony, to te łożyska długo by nie wytrzymały i cały wirnik, po prostu cały silnik by drgał. Przez ten wirnik by były, były przenoszone drgania i długo by to nie popracowało. <clears throat> I teraz jest parę sposobów. Wiadomo, że to maszyna wszystko wyważa. Jest parę sposobów, by wyważyć takie wirniki. W tym przypadku te zielone punkty to jest klej, klej albo jakaś, jakaś taka żywica i maszyna odpowiednią ilość daje tego, tej żywicy, tego kleju, tak by wyważyć właśnie ten wirnik. Inną metodą jest też, na pewno widzieliście w wirnikach, jak są tutaj ponawiercane w wirniku otwory. Im jest więcej wybrane, tym yy, większa tu była przeciwwaga, czyli ten wirnik yy, w tym miejscu drgał. No ale tu jest akurat yy, tu jest akurat taka, taka żywica z jednej, z drugiej strony, także w tym miejscu był on yy, ciężki. I jeszcze Wam chcę powiedzieć taką metodę, taką prostą metodą wyważania jest postawienie, postawienie takiego wirnika. To jest taka najprostsza metoda, bez żadnych y, specjalistycznych sprzętów. Postawienie wirnika na dwóch y, oszczach.
I jak mamy z jednej strony ostrze, z drugiej strony ostrze i ten wirnik się przekręci, no to wiadomo, że w tym miejscu jest ciężki. Zaznacza się, yy, wierci się otwory i z powrotem poddaje się go próbom. Ale to jest taka bardzo prymitywna i yy, można powiedzieć domowym sposobem, jak można wyważyć coś, tak? Jakiś wałek, jakiś wirnik, ale to tak jak mówię, to jest tylko takie yy, zgrubne wyważanie, że kładzie się na dwóch ostrzach yy, i tutaj jest małe tarcie i w ten sposób wirnik się przekręca tam, gdzie jest ciężki, w którym miejscu trzeba po prostu wywiercić otwory. To jest taka krótka, yy, krótka moja yy, opowiastka, że tak powiem, do, jeśli chodzi o wirnik. Chyba tyle. Miedź do miedzi, stal do stali, wirnik do wypalenia. Te kabelki odstawiam do innego pojemnika, uzbiera się większa ilość. Za niedługo będę musiał coś z tym zrobić, dlatego że coraz więcej tych kabelków jest. Części elektroniczne do wylutowania też gdzieś na pewno wykorzystam. Dzisiaj na tyle. Pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.